Pani Zuzanno, czy chciałaby Pani się podzielić z nami jakąś refleksją? Zapraszam do mikrofonu. Dziękuję, że Pani jest z nami. Może być Pani pewna, że od 10, kiedy to się zdarzyło, nie miałem wątpliwości, że to był zamach. I to jest oczywiste. Zginęli najlepsi synowie, bohaterowie nasi. No więc w związku z tym, że Pani tu z nami jest, jesteśmy z Panią i rozumiemy to, czujemy i modlimy się i prosimy o słowo do nas.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję bardzo, tak mi niezręcznie za ołtarzem stać. Szanowni Państwo, dziękuję za zaproszenie z całego serca. Dziękuję w swoim imieniu i w imieniu mojej świętej pamięci męża, bo wiem, że to za jego zasługi tutaj jestem, za jego walkę o przywracanie pamięci żołnierzom wyklętym. Szanowni Państwo, kiedy myślę o księdzu Gurgaczu, myślę o poświęceniu się do granic samozatracenia. To zupełnie niesamowite dla mnie, niesamowite przeżycie. Już od samego początku, od Częstochowy, gdzie złożył swoje życie za ojczyznę, na ofiarę za ojczyznę, która stała przed totalitarną drugą wojną światową i jej tragizmem, aż po sam koniec, po męczeńską śmierć w Krakowie na Montelupich, w więzieniu na Montelupich. Kiedy myślę o księdzu Gurgaczu, to zastanawiam się, kto takich ludzi wychowywał, skąd oni się biorą, skąd mają odwagę, skąd mają wiarę, skąd mają siłę, upór, uczciwość wewnętrzną. Te wartości, do których się ciągle odnoszą, skąd to się bierze? I zastanawiam się nad jego domem rodzinnym, nad matką, ojcem, czy to oni, czy może ktoś spotkany po drodze, jak tutaj przed chwilą przede mną mówił ksiądz, jakiś człowiek, który natknął.
Nie potrafię na to odpowiedzieć. Może tak, a może to po prostu Duch Święty. Może on już taki był, może się taki urodził. Urodził się i został taki niesamowity do samej śmierci. I kiedy myślę o księdzu Gurgaczu, to wydaje mi się, że czuję ten tragizm, tragizm sytuacji, jego sytuacji, kiedy jego zakon odcina się od niego, kiedy zostaje sam, odchodzą od niego współbracia. Kapłan, który zostaje sam i który wierzy, że mimo wszystko służy słusznej sprawie. Mimo wszystko walczy do końca. Walczy o wiarę, o to, jak on tą wiarę czuje i rozumie. Szanowni Państwo, to jest niesamowicie ciężka sytuacja. To jest wyjątkowo trudny wybór. To trzeba mieć siłę jak hartowana stal. Ksiądz Gurgacz w swoich zeznaniach mówił: na śmierć pójdę chętnie. Cóż to zresztą jest śmierć? Wierzę, że każda kropla krwi przelana niewinnie zrodzi tysiące przeciwników i obróci się wam na zgubę. Mówił miesiąc przed śmiercią. Szanowni Państwo, za co można zamordować księdza? Ksiądz zeznawał: obowiązkiem moim była opieka nad grupą, a więc odprawiałem msze święte, spowiadałem członków grupy, objaśniałem im Ewangelię Świętą, a nadto miałem wykłady. A Gazeta Krakowska po zabójstwie księdza Gurgacza pisała w artykule pod tytułem Gurgacz i jego banda przed sądem. Pisała tak. Pojmujemy również, jak wielką zbrodnią jest cyniczne nadużywanie wiary dla celów występnych, godzących w podstawy naszego życia, naszej pokojowej, twórczej pracy, która podnosi dziś chwałę imienia polskiego na całym świecie. Proszę Państwa, kłamstwo, począwszy od tytułu, a skończywszy na wnioskach, brak spójności logicznej.
Propaganda, jakże niestety ciągle żywa, która wraca, wraca z powrotem, mimo że minęło już tyle lat. Kłamstwo, które miało przemówić do nieświadomych ludzi. Oni mieli uwierzyć, że ksiądz był bandytą. Zbigniew Herbert pisał w jednym z fragmentów swoich wierszy. Jak trudno ustalić imiona wszystkich, którzy zginęli w walce z władzą nieludzką. A przecież w tych sprawach konieczna jest akuratność. Nie wolno się pomylić nawet o jednego. Jesteśmy mimo wszystko stróżami naszych braci. Dlatego chcę przypomnieć, że wraz z księdzem Gurgaczem ubecy zabili Stefana Balickiego, Bylinę, Stanisława Szajnę, Orła. Obaj żołnierze Polskiej Podziemnej Armii Niepodległościowej. I sądzony razem z nimi był także kleryk Michał Żak, który odszukał i wskazał miejsce, gdzie wrzucono do ziemi, bo trudno to nazwać pochówkiem, księdza Gurgacza. W grudniu 2008 roku w wywiadzie do dziennika mój mąż Janusz Kurtyka, prezes Instytutu Pamięci Narodowej, powiedział: Państwo polskie nigdy nie może uchylać się od upamiętniania własnych ofiar. Jeśli będzie się uchylało, to nie będzie miało prawa oczekiwać poświęceń. Proszę Państwa, państwo polskie tu to my. To my pamiętamy. To my podnieśliśmy ten obowiązek, wzięliśmy go na siebie. O pamięci o tych, którzy zginęli. O przekazaniu tych pamięci dalej do naszych dzieci, naszych wnuków. To jest nasz obowiązek. I skoro tu już jestem, zwracam się do Państwa z ogromną prośbą. Przygotujmy za rok listę żołnierzy Polskiej Podziemnej Armii Niepodległościowej. Wszystkich żołnierzy. I odczytajmy tutaj ich imienia i nazwiska. Odczytajmy głośno chórem. Przypomnijmy wszystkim, oni są tego warci. Dziękuję bardzo.